Błogosławieni, którzy umierają w Panu. Niech odpoczną od swoich trudów, bo ich czyny idą wraz z nimi. Drodzy siostry i bracia w Chrystusie, drodzy parafianie, drodzy polkowiczanie, najbliższa rodzina. dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwudziestego roku odszedł do Pana ksiądz prałat Ludwik Kośmidek. Ponieważ nie możemy wszyscy uczestniczyć w uroczystościach pogrzebowych, dlatego tą drogą chciałbym przekazać słowo. Ksiądz Ludwik urodził się dwudziestego siódmego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku w Brzyskach koło Jasła. Pochodzi z licznej rodziny robotniczo-chłopskiej. Rodzice Ludwika urodzili jedenaścioro dzieci. Obecnie żyje tylko siostra Jadwiga. Po wojnie rodzina księdza Ludwika osiedliła się w Radkowie. Studia w Wyższym Seminarium Duchownym we Wrocławiu rozpoczął w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku. Święcenia kapłańskie otrzymał dwudziestego pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku w Katedrze Wrocławskiej. Pierwszą mszę świętą odprawił dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku w Radkowie, gdzie mieszkał po wojnie ze swoją rodziną. Pierwszą parafią po wojnie, pierwszą parafią po święceniach była Oleśnica, gdzie pracował w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy. Następną parafią był Milicz tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt cztery. Kolejna parafia Świętej Elżbiety we Wrocławiu w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery sześćdziesiąt pięć. Następnie parafia Świętej Teresy we Wrocławiu tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć. Pierwszą parafię jako proboszcz objął w Gostkowie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, gdzie był proboszczem do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Następnie był proboszczem w Lubomierzu w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt cztery, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku został ustanowiony proboszczem parafii Świętego Michała Archanioła w Polkowicach, gdzie pełnił funkcję proboszcza do przejścia na emeryturę w roku dwa tysiące szóstym. Ksiądz Ludwik pełnił wiele funkcji księdza dziekana dekanatu Polkowice. Zawsze z wielkim sentymentem wspominał tamte lata, ludzi i okoliczności, w których przyszło mu pełnić funkcję proboszcza.
Głęboko w pamięci pozostały sugestie księdza kardynała Henryka Gulbinowicza, który zachęcał wtedy nowego proboszcza do nawiązywania bezpośrednich i bliskich kontaktów z mieszkańcami Polkowic. Kancelaria parafialna według księdza kardynała Henryka miała być dobrym miejscem do tworzenia takich właśnie więzi. W latach osiemdziesiątych społeczność polkowicką stanowili ludzie, którzy przyjechali tu po zakończeniu wojny z terytorium Rumunii oraz ze wschodu kraju. Wielu mieszkańców przyjechało tu za pracą z różnych części kraju. Prawdziwym wyzwaniem duszpasterskim w tamtych czasach była troska o rodziny i formację religijną. Miasto szybko się rozwijało, parafia była tylko jedna. Dlatego ksiądz Ludwik rozpoczął starania o utworzenie nowej parafii. Tak doszło do powstania nowej parafii pod wezwaniem Matki Bożej Królowej Polski w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Potem powstała kolejna parafia Matki Boskiej Łaskawej. Organizacja życia duszpasterskiego, udzielanie sakramentów świętych, troska o nowe parafie, o katechizację dzieci, młodzieży, najpierw w swojej parafii, a później w szkołach od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku wypełniały życie księdza Ludwika. Za zasługi dla parafii i diecezji biskup Tadeusz Rybak odznaczył go godnością honorowego kapelana Ojca Świętego. W miarę zbliżania się do wieku emerytalnego, który u księża, u księży oznacza siedemdziesiąty piąty rok życia, choroby i operacje, które przeżył, przyspieszyło odejście na zasłużoną emeryturę w roku dwa tysiące szóstym. Po ustaleniu z biskupem Legnickim ksiądz Ludwik mógł przejść na emeryturę i pozostać na parafii świętego Michała Archanioła, na której pracował najdłużej. Miarą żywotności parafii i pracy duszpasterskiej są powołania do stanu kapłańskiego lub zakonnego. Do chwili obecnej w parafii zrodziło się dziewiętnaście powołań, w tym za kadencji księdza Ludwika dwanaście powołań. Ksiądz Ludwik w swoim testamencie dziękuje wszystkim kapłanom, siostrom zakonnym, z którymi przyszło mu współpracować na różnych parafiach oraz tym, którzy go wspierali w ostatnich latach i miesiącach. Z wielkim szacunkiem wspominał rodziny, które najbardziej angażowały się w życie parafii i darzył ich prawdziwą przyjaźnią. Są to między innymi rodzina Chorbasów, Golów, Kozłowskich, Lisowskich, Stańczyszyn, Rejmak, Kokoszka, Gorbal, Zając, Foryś, Budziarek, Formela, Żelazko i wielu innych parafian, którzy niewymienieni z imienia i nazwiska na zawsze pozostali w pamięci księdza Ludwika jako ludzie oddani Bogu i Kościołowi.
Podkreślał wieloletnią bardzo dobrą współpracę z Radą Parafialną. Czas przejścia na emeryturę to szczególne wydarzenie dla każdego, kto aktywnie przeżywał swoją pracę. Dla księdza Ludwika tym bardziej, bo całe życie angażował się w sprawę Królestwa Bożego. Dlatego ksiądz prałat serdecznie dziękuję wszystkim parafianom za życzliwość, której doznawał w ostatnich latach. Dziękuję szczególnie lekarzom, pielęgniarkom, Polkowickiemu Centrum Usług Zdrowotnych na czele z panią Mariolą Kośmider za wieloletnią opiekę medyczną. Ksiądz Ludwik zawsze mógł liczyć na szybką i profesjonalną pomoc medyczną. Przekazujemy wszystkim lekarzom i personelowi medycznemu gorące podziękowanie. W swoim testamencie ksiądz Ludwik wdzięczność i podziękowania kieruje do pani doktor Grażyny Kwiatkowskiej za cierpliwość i wspaniałą wieloletnią stałą opiekę lekarską. Tym podziękowaniem w testamencie obejmuje również pielęgniarki. Najpierw panią Mariannę Dąbrowską, która codziennie spieszyła z pomocą pielęgniarską, szczególnie w ostatnim trudnym okresie choroby. Pomoc ta i troska zdecydowanie wykraczały poza obowiązki wynikające z funkcji zawodowych. Dlatego składam serdeczny Bóg zapłać. Dziękuję również pielęgniarce pani Krystynie Palczak za serdeczną troskę o jego zdrowie, rehabilitantom i medykom. W ostatnich zdaniach testamentu ksiądz Ludwik napisał: Jeśli kogoś dotknąłem, obraziłem czy nieświadomie wyrządziłem jakąś krzywdę, to w obliczu śmierci gorąco i szczerze przepraszam oraz proszę o przebaczenie. dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące trzynastego roku, w osiemdziesiątą rocznicę swoich urodzin, ksiądz Ludwik otrzymał tytuł honorowego obywatela gminy Polkowice, przyznany przez burmistrza i Radę Miejską. Dziękujemy władzom miasta, poprzedniemu burmistrzowi Wiesławowi Wabikowi, Emilianowi Stańczyszynowi, staroście Markowi Tramś. Ksiądz Ludwik często wspominał i dziękował za bardzo dobrą, wieloletnią współpracę samorządu z parafią oraz szacunkiem, z jakim zawsze spotykał się w lokalnym środowisku. Wymieniał tu lokalną wyższą uczelnię imieniem Jana Wyżykowskiego, grono profesorskie na czele z panem rektorem Włodzimierzem Olszewskim. Ksiądz Ludwik przykładał dużą wagę do wykształcenia i stałej formacji intelektualnej, co w jego życiu wyraziło się w systematycznych jego studiach na Papieskim Fakultecie Teologicznym we Wrocławiu, które zostały uwieńczone pracą doktorską.
Posługa duszpasterska obejmowała współpracę katechetów, nauczycieli, dlatego dziękuję wszystkim dyrektorom instytucji oświatowych, katechetom i nauczycielom, z którymi miał przyjemność współpracować, za edukację i troskę o wychowanie dzieci i młodzieży. Zawsze interesował się życiem społecznym naszego miasta. Ksiądz Ludwik przez wiele lat był wiernym kibicem miejscowego klubu piłkarskiego. Uczestniczył w różnych wydarzeniach sportowych. Na ręce pana Piotra Wójcika składam serdeczne podziękowania za przyjaźń i wiele pięknych wzruszeń sportowych. Na ręce pana burmistrza Łukasza Późnieckiego dziękuję władzom samorządowym, rektorowi uczelni Jana Wyżykowskiego, panu doktorowi Tadeuszowi Kierzykowi, różnym instytucjom za przekazane kondolencje, modlitwę i gotowość pomocy. Słowa współczucia i kondolencje przesłał również ksiądz Kazimierz Nawrotek, były proboszcz w Polkowicach przed księdzem Ludwikiem. Teraz jako senior rocznika w imieniu kapłanów święconych razem z księdzem Ludwikiem. Obecnie pozostaje ich jeszcze trzynastu. Trzynastu kolegów kursowych. Napisał w swoim liście: Bolesne jest rozstanie, lecz taka jest wola Twoja, Panie. Na ziemi żyłeś z Bogiem, a Bóg z Tobą, więc niech i po śmierci Jego niebo będzie dla Ciebie nagrodą. Dziękujemy za kondolencje przesłane przez księdza Jana Kustasza, proboszcza z Radkowa, z rodzinnej miejscowości zmarłego. Ksiądz prałat Ludwik po przejściu na emeryturę wymagał na początku doraźnej, ale potem stałej opieki. Dlatego dziękuję Piotrowi Wróblewskiemu i jego żonie Ewie za ostatnie, za ostatni okres opieki i pielęgnacji przy księdzu Ludwiku. W poprzednim okresie przez wiele lat opiekowali się księdzem Ludwikiem pan Józef Kucharski, Zygmunt Jaworski, Zdzisław Budziarek, Kazimiera Wróbel, Janusz Rzepka oraz gospodyniom pracującym wcześniej na plebanii pani Zdzisławie Domańskiej, obecnie pani Marzenie Sądowskiej i Reginie Święcickiej. Bóg zapłać za cierpliwą posługę. Dziękuję w imieniu księdza Ludwika wszystkim kapłanom na czele z księdzem dziekanem Markiem Pluskotą i księdzem Marianem Kopko, parafianom, rodzinie, znajomym, którzy chcieli wziąć udział w uroczystości pogrzebowej, ale nie mogli z powodu epidemii. Rygorystyczne ograniczenia zgromadzeń spowodowane troską o zdrowie i życie obywateli powodują, że w uroczystości pogrzebowej mogą uczestniczyć tylko najbliżsi i kapłani. Dziękuję wszystkim za modlitwę w intencji księdza Ludwika Kośmidka w tych ostatnich dniach.
Po ustaniu epidemii będzie odprawiona uroczysta msza święta w jego intencji. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci na wieki wieków. Amen.